Dzień dobry, nazywam się Miłosława Krogulska i przedstawię horoskop od 30 marca do 5 kwietnia 2015 roku. W tym tygodniu zbliża się Wielkanoc i wszyscy, czy chcemy, czy nie chcemy, poczujemy tchnienie wielkanocnych zakupów, porządków oraz umawiania się na różnego rodzaju rodzinne spotkania i wyjazdy. Planety z jednej strony będą nam sprzyjać, dlatego że księżyca na niebie przybywa, a to dostarcza nam dużej porcji energii i sprawia, że mamy siłę, żeby zabrać się za różne trudne zadania. Ale jednocześnie planeta Mars, która odpowiada za to, czy ludziom się chce robić różne trudne sprawy, czy nie chce, przeniesie się do znaku byka, a to oznacza, że jednocześnie kusić nas będzie, żeby wszystko rzucić i wyjechać gdzieś na drugi koniec świata. Mars w znaku byka nie sprzyja wielkiemu wydatkowaniu energii, nie zachęca nas do biegania po supermarketach, nie sprzyja uprawianiu sportu, natomiast sprzyja temu, żeby leżeć na zielonej trawce i jeść różne wielkanocne przysmaki. Dlatego w tym tygodniu nie denerwujcie się, nie złośćcie się na nic, a swoją aktywność przenieście raczej do kuchni, dlatego że Mars w znaku byka wyjątkowo sprzyja pieczeniu chleba, robieniu pisanek i przygotowywaniu różnych fantastycznych przysmaków. A księżyc w pełni w Wielkanoc sprawi, że spotkania rodzinne będą bardzo udane i to wszystko, co przygotujecie, z pewnością się nie zmarnuje. Najlepszym dniem w tym tygodniu, żeby załatwiać różne trudne sprawy, jest czwartek, dlatego że w czwartek jeden z najlepszych aspektów, jakie tylko mogą być na niebie, a mianowicie Słońce w trygonie do Jowisza i jednocześnie Merkury w trygonie do Saturna. Tego dnia warto podpisywać różne ważne umowy, zakładać różne ważne przedsięwzięcia. Jeżeli ktoś jeszcze przed świętami chce się wyrobić z jakimś blogiem albo kontem w jakimś ważnym dla niego serwisie, to czwartek jest absolutnie na to idealnym dniem. Tego też dnia różne ważne osoby będą nam przychylne, więc jeżeli chcecie o coś poprosić, to Jowisz sprawi, że wasze prośby zostaną wysłuchane. Dlatego czwartek warto jeszcze przeznaczyć na pracę, na ważne zadania, a od piątku już Wielkanoc, jajeczka, śmigusy, dyngusy i wszystkie tego typu sprawy. Znaki ogniste, czyli barany, lwy i strzelce, będą w tym tygodniu bardzo energiczne. Słońce w znaku barana przynosi Wam mnóstwo pozytywnej energii, którą warto przeznaczyć na ważne sprawy. Szczególnie barany poczują, że muszą zająć się sprawami finansowymi. Planeta Mars będzie sprzyjała Waszym finansom. Jeżeli musicie w tym tygodniu odzyskać jakieś pieniądze albo chcielibyście zarobić więcej pieniędzy, to walczcie. Jeszcze przed świętami coś ważnego w tej sprawie uda się załatwić. Lwy będą energiczne, pomysłowe, bardzo silne, bardzo odważne, ale jednocześnie planeta Mars sprawi, że mogą być nerwowe. Dlatego wy, lwy, postarajcie się nie wywoływać rodzinnych kłótni, a jeżeli ktoś chce od was czegoś, czego nie możecie zrobić, to jasno to powiedzcie, zamiast zamiast zamiatać sprawy pod dywan. Strzelce będą energiczne, pomysłowe, bardzo silne i bardzo odważne. W tym tygodniu różne sprawy towarzyskie będą układać się po waszej myśli. Być może jeszcze przed świętami wielkanocnymi uda się załatwić jakąś towarzyską sprawę, dlatego odezwijcie się do ludzi z życzeniami, a być może okaże się, że jakiś stary znajomy znowu będzie tą osobą, na którą będziecie mogli liczyć. Znaki ziemskie, czyli byki, panny i koziorożce, w tym tygodniu będą skoncentrowane na sprawach rodzinnych, domowych, no bo święta i ich organizacja to nie przelewki. Uważajmy w tym tygodniu na byki, dlatego że we wtorek planeta Mars wkroczy do znaku byka i wszystkie byki staną mocno na nogi, tupną swoimi nogami i powiedzą jasno, co im się podoba, a co im się nie podoba. Więc mogą być konfliktowe byki, mogą być bardzo niespokojne. Najlepiej tą marsową, silną energię przeznaczyć na zrobienie jakichś ważnych rzeczy, szybkiego remontu, przeniesienia szafy, jakichś takich spraw, które wymagają użycia siły fizycznej, dlatego że wtedy zrobicie coś pożytecznego, a jednocześnie nie dacie się ponieść nerwom. I koziorożce, które tą marsową energię wykorzystają dla dobrych, pozytywnych, domowych i rodzinnych spraw, będzie można na Was liczyć w tym tygodniu i w te święta wielkanocne. Koziorożce będą tym znakiem zodiaku, który zorganizuje wyjazd, postawi całą rodzinę do pionu i będzie wiedział, w jaki sposób wszystko trzeba załatwić tak, żeby całej rodzinie było dobrze. Znaki powietrzne, czyli bliźnięta, wagi i wodniki, w tym tygodniu będą spokojniejsze niż zwykle i będą trochę tęsknić za podróżami. Takie święta gdzieś w tropikach to jest to, co bliźniakom szczególnie bardzo by się podobało. Planeta Mars znajdzie się w takiej konfiguracji do waszego znaku zodiaku, że bliźniętom w tym roku, w Wielkanoc, może się po prostu całej masy rzeczy nie chcieć robić, więc nie gońmy bliźniąt, nie miejmy im tego za złe, a same bliźnięta najlepiej, jeżeli na święta kupią sobie jakąś dobrą książkę i zajmą się swoim rozwojem intelektualnym i duchowym. W innym zupełnie nastroju będą wagi. Słońce, które znajduje się w opozycji do waszego znaku zodiaku, sprawi, że będziecie chcieli zobaczyć całą rodzinę przy wielkanocnym stole w komplecie, z każdym porozmawiać, z każdym załatwić jakieś ważne sprawy. Ale żeby tak się stało, musicie zająć się organizacją Wielkanocy już na samym początku tygodnia, musicie wszystkiego dopilnować i będziecie też takimi osobami, które będą godzić innych ludzi. Więc jeżeli gdzieś wśród przyjaciół albo w rodzinie jest jakiś konflikt, to postarajcie się go załagodzić, dlatego że planety gwarantują, że tym razem, w tym roku powinno Wam się to udać. Wodniki się szczególnie nie przejmą tym, że są święta, że nadchodzą jakieś ważne rodzinne wydarzenia. Będą radosne, wesołe, szczęśliwe i będą bardzo chętnie pomagały przyjaciołom. Więc jeżeli macie jakieś trudne zadania, z którymi sobie sami nie radzicie, to poproście o pomoc wodnika, dlatego że wodnik będzie tą osobą, która innym nieba w tym tygodniu przychyli. I też planety będą sprzyjać sprawom osobistym wodników, dlatego warto będzie zająć się trochę bardziej tym, czego potrzebuje bliska Wam osoba.
Znaki wodne, czyli raki, skorpiony i ryby, w tym tygodniu będą skoncentrowane na zakupach, gotowaniu i całej masie różnych ważnych spraw. Rakom Mars doda energii. Raki bardzo szybko się ze wszystkim uporają, będą bardzo zadowolone, dlatego że w tym roku wreszcie jest szansa na to, że Wielkanoc będzie perfekcyjna, czyli wszyscy z rodziny będą siedzieć przy stole, wszystko będzie idealnie, żadna potrawa się nie przypali i po świętach nic się nie zmarnuje i to wszystko wprawi w tym roku raki w absolutnie euforyczny stan. Nie dajcie się z tego stanu wybić. Planeta Mars radzi Wam unikać dyskusji na temat pieniędzy, a wszystko w tym tygodniu będzie dobrze. Skorpionom sprzyja szczęście, ale Mars, który znajdzie się w opozycji do ich znaku zodiaku, radzi skorpionom trochę zwolnić tempa w tę Wielkanoc, bo tak jak raki sprawią, że wszystko będzie idealne, tak skorpiony mogą być zbyt nerwowe, mogą się złościć na jakieś osoby, które się nie dopasują do ich planów, dlatego lepiej iść na spacer, niż przejmować się tym, że gdzieś tam na oknie, które myliście przez godzinę, są smugi. Mars w opozycji też sprzyja uprawianiu sportu, braniu się za kondycję, więc skorpiony nie będą długo siedziały przy wielkanocnym stole, tylko zaraz gdzieś pobiegną na rower, na rolki, na spacer. Ryby będą w dobrym humorze, planety sprzyjają rybom. W tą Wielkanoc uda się Wam załatwić kilka rodzinnych spraw, ale też wcześniej, przez cały tydzień, będzie Wam sprzyjało szczęście w sprawach zawodowych. Dlatego gdy inni będą biegali na wielkanocne jajeczka albo inne spotkania, albo będą się zrywali z pracy pod pozorem zakupów, to ryby będą siedzieć, robić różne sprawozdania, robić ważne rzeczy, a to wszystko sprawi, że zasłużycie na uznanie, a w Waszym portfelu wreszcie pojawi się trochę więcej pieniędzy. Wszystkim znakom zodiaku życzymy udanej Wielkanocy, życzymy miłego odpoczynku, życzymy szczęścia w każdej dziedzinie życia, a po więcej horoskopów zapraszamy na stronę www.czary.pl.